Podczas montażu rolety plisowanej masz do wyboru dwa warianty: we wnękę albo frontalnie do ściany lub rama okna. Najpierw zmierz szerokość otworu okiennego w trzech różnych miejscach. Zapisz najmniejszy uzyskany wymiar i zmniejsz go o jeden centymetr. W tym przypadku najmniejszy wymiar to dziewięćdziesiąt przecinek jeden centymetra. Odejmujemy jeden centymetr. Na stronie internetowej wpisujemy osiemdziesiąt dziewięć przecinek jeden centymetra jako wymiar szerokości. Następnie zmierz wysokość w trzech różnych miejscach. Tutaj wybieramy największy uzyskany wymiar. W tym przypadku największa wysokość to dwieście centymetrów. Tę wartość należy wpisać na stronie internetowej jako wysokość rolety. W przypadku montażu frontalnie, roleta plisowana jest montowana od frontu, na ramie okna lub na ścianie. Zacznij od zmierzenia szerokości w środkowym punkcie otworu. Do uzyskanego wymiaru należy dodać zakładkę z lewej i z prawej strony. Zalecamy zakładkę o szerokości co najmniej czterech centymetrów z każdej strony, czyli łącznie osiem centymetrów. Dzięki zakładce ograniczysz wgląd z zewnątrz oraz dostęp światła po bokach. Teraz przejdź do pomiaru wysokości. Zacznij od miejsca na ścianie, od którego ma zaczynać się roleta. Zalecamy, aby roleta była montowana co najmniej cztery centymetry powyżej ramy okiennej, ponieważ profil rolety ma swoją wysokość. Jeśli masz parapet, zmierz do parapetu. Jeśli nie ma parapetu, możesz również wykonać zakładkę poniżej dolnej krawędzi okna, jeśli jest taka potrzeba.